W tym roku święto Bożego Narodzenia Ukraina obchodzi w czasie wojny rozpętanej przez agresora rosyjskiego. W wielu rodzinach zamiast radości płacz i smutek. Dziś dekorujemy choinkę białymi aniołkami, dokładnie 450 aniołków. Jest to symboliczne oddanie hołdu każdemu zabitemu przez Rosję ukraińskiemu dziecku. Każdy anioł to również nasz stróż, który w niebiańskiej armii chroni Ukrainę przed złem. Chronią też Polskę i Polaków. Chronią z wdzięczności za waszą życzliwość i solidarność. Wielu ich braci i sióstr, matek i babć znalazło schronienie tu w Polsce. Daliście im poczucie bezpieczeństwa. Wzmocniliście ich wiarę w ludzkość i nadzieję na dobrą przyszłość. Dzisiaj Ukraińcy i Polacy w wielu domach wspólnie świętują Boże Narodzenie. Dzielą się opłatkiem i składają sobie życzenia. Chrystus się rodzi w waszych sercach codziennie, ciesząc się z waszej dobroci i miłości do bliźniego swego. Dziękujemy Wam, drodzy polscy przyjaciele, za wsparcie i prawdziwą przyjaźń. Życzymy Wam rodzinnego ciepła, radości i wszelkiej pomyślności. A co najważniejsze, życzymy Wam pokoju. Bądźcie zawsze bezpieczni i szczęśliwi. Dużo zdrowia, pogody ducha, wesołych świąt!